Cześć, witajcie, z tej strony TheFirstPilot i dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Tak, dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta mm, i pójdziemy do Netheru. Tak, wiem, że, <laughs> wiem, że to już trzeci odcinek z Netheru, no ale ja w poprzednich nie znalazłem twierdzy i po prostu, no wiecie, no dużo fajnie odcinków z Netheru, fajnie jak jest dużo, nie? <laughs> No, no dobrze, mm, tak, pójdziemy do Netheru. Znalazłem tam ciekawą rzecz, nowy ciekawy biom, więc wam pokażę go. Yy, I tak, yy, ostatnio mi pisaliście, żebym tą zbroję wziął do Netheru. Słuchajcie, myślę, że to byłby nawet dobry pomysł przy walce z mobami, typu szkielety mroczne, blazy jakieś i tak dalej, ale na pewno nie na lawę, bo to mi się spali całe. A wiecie, jak ja ginąłem poprzednio, ten, dwa razy. Od upadku i od, od lawy, że się spaliłem, a nie od mobów żadnych, więc yy, słuchajcie, nie ma mowy. To, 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 to przecież ja tam zginę, stracę to wszystko, a na to trochę pracowałem. Nie ma szans, ale weźmiemy sobie tak, mam dwudziesty pierwszy poziom, weźmiemy sobie ten oto właśnie tutaj, trochę zaklnąłem go, tak średnio na Nether go zaklnąłem, a to, to jeszcze ochrona przed wybuchem. Po prostu go zaklnąłem, żeby mieć lepszą ochronę ogólną po prostu. No a to taki wiecie, no, mało na niego dałem. Na drugi poziom zaklnąłem wszystkie te rzeczy i po prostu nie żal mi tego <laughs> będzie, jak się spali. Albo zniszczy, nie? To jest taki do wykończenia już secik. Później będzie tak, ten będę ubierał na ten świat, bo raczej tutaj mnie żadna lawa nie spotka. I z mobami będzie łatwiej. I wyczytałem też, znaczy wcześniej to wiedziałem, ale po prostu mi to przypomniało, że mogę sobie dorabiać. Na przykład mam tu ochrona przed pociskami trzy. Po co mi takie rzeczy? Mogę odzyskać expa, zobaczę ile tylko. Aha, no, no, no niedużo. Kurczę, ale słuchajcie. Po co mi takie rzeczy jak ochrona przed pociskami? Na przykład to. Ostrość. Czy mogę jakoś to odzyskać? Nie wiem, zostawię to, napiszcie mi. Ale to to już jest słabe. To naprawa jest. A... Ej, to może być dobre. Bo łopata złota się szybko zużywa, ale bardzo szybko kopie. Więc jakbym ją naprawiał, to miałbym ją... O, mam zaklętą butelkę nawet mam jeszcze. Dobra, diamentowy miecz też, może nawet dzisiaj już.
Tak, krzesiwa nie brałem. Muszę sobie skrzynkę w netherze zrobić. Lecimy. Chwila, wszystko mam. U, chyba tak, co? No tak, mam wszystko, co potrzebne mi do netheru. Dobra, oby gastów nie było. Okej. No słyszę jednego cwaniaka, ale to już... I to bardzo go słyszę, ty. Ja tu wkładam krzesiwo, żeby nie było. Chociaż jak on mi to rozwali. Kurczę, nie wiem. Dawać to gdzieś w ścianę wkopię. Dobra, lecimy. Gast. No tu jest. Chodź tu. No. Chodź tu. Mogę łuk wziąć. Kurde, krze... krzesiwa nie zostawiłem. No ja dzisiaj... Co ja taki dzisiaj jestem? No. Chodź tu. Centralnie. Idealnie. Dobra, zejdziemy sobie tam. Mamy już zejście tędy. Aha, tak, tu jest zejście. Fajnie. Łzy się do... Co tu się spaliło coś? Exp się spalił? Nie może być. Yy, dobra. Tutaj chyba nic ciekawego nie ma, ale wam pokażę coś ciekawego. Znowu te lagi. No ja nic nie zrobię z tymi lagami. Powiem wam tak. Mo- mogę wam powiedzieć. Ja mam dwanaście gigabajtów ramu. Tu się nic nie da zrobić. Tak, w komputerze. W komputerze dwanaście gigabajtów ramu. Na Minecrafta mam dziewięć. Wydaje mi się, że jak zmienię na więcej niż dziewięć, to mi komputer zacznie wariować bardziej. No bo też trzeba na sam komputer coś zostawić, nie? Tego ramu. Nie tylko na Minecrafta. Więc yy, bez przesady. Może nie być tak gruziec. Kurde. On, on jest jakiś... On właśnie. No dobra, mięsko dał. Gruziec. I widzicie? Jaka dobra i tak zbroja jest. I tak dobra, i tak. Tam jest ten nowy biom. Właśnie. Tu już chyba nic nie ma. Czemu tak dużo tych małych? O! Patrzcie. Tarcza? Patrzcie. Chodź tu. Chodź tu. Co ty się tak nie ruszasz? O! Ho, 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 ho. Chodź tu. O! To duży był. Kurde. Będą mniejsze.
Okej. Ja chcę kostkę tą, wiecie. No nie dał. Żaden. Eh, szkoda. Dobra, najpierw sobie tu zwiedzimy. Słuchajcie, tam jest ten biom. Inny. To chyba tylko tego jeszcze nie zwiedziliśmy w takim razie. Tego, wiecie. Tego lasu, tego niebies... no zielonego, niebieskiego. Tego, gdzie tam endermany są. Dajcie, dajcie mi to, dajcie. Wow, fajnie to wygląda. Słuchajcie. O, i tu są te. Tam są kości. Kurczę, jak ja w ogóle... Tu jest dużo kości, no właśnie, w tym biomie. I szkieleciki. Do tego sobie tarczę wziąłem i tak by mi była potrzebna. Kopać to nie kopać. Ej, duże to jest. Bo nie wiem. Może sobie wykopię, może sobie wykorzystam do projektu. Tu dużo jest kości, no. Fajnie. I te słupy takie. Okej, fajnie. Good. I takie, takie jakieś dźwięki. O, tam się zrespił szkielet. Ja sobie tu zaznaczę jednak, może. Dobra, gaz. On jest tu i już mnie widzi. Ja mogę, mogę odbić ręką. Co ja mówię? Że nie mogę. Co się bawisz? Już raz z tobą wygrałem, chłopie. Ała. No jaki narwany. Idź stąd. Teraz cię trafię. No chłopie, nie miałeś szans. Co ty sobie myślisz, no. Idziemy na podbój. Żwir. Mówiliście mi, że jak nie postawię bloku, to się żwir nie zapadnie. No i ja wiedziałem o tym, prawdę mówiąc, ale wtedy to się chciałem właśnie... Musiałem postawić blok. A na przykład jak gast strzeli, no to zniszczy blok też, nie? No to będzie źle. Jezus, kurde. Chodź, tu już mi się nawet biegać nie chce do ciebie, tylko se chodzę na luzie. Dobra. Duże, duże, duże. Fajne i ciekawe. Ale twierdzy jak nie było, tak nie ma, słuchajcie. No, bida akurat w tym temacie. Dużo kwarcu, no chociaż tyle, no. Ile mi to da już poziomów? No trochę. Trochę. O Jezus Maria. Ej, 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 miałem tarczę, jak ty mnie? Do ognia. Idź się pal. No właśnie. Okej, dzień dobry Państwu. Wy tu mnie nie atakujecie, tam są gruźce. Co ja mam z tymi gruźcami? Guźce, guźce.
Gasta słyszę. A dokładnie to... Nie wiem, jak one się nazywają. Tym mogę sztabę złota dać. One coś mi dadzą. Już to robiłem w sumie. No nie? Już to robiłem. Ale nic sensownego. I tak się spaliłem, więc nic sensownego nie da, nie da, nie dostałem. Nie, nie dałem. Dobra. Mm, ten las jest ogromny. Magma slime. Nie. Magma cream. Jak one się nazywają? Boże, magma cream? Nie. Co ja mówię? Roxu tak to mówił. No, Roxu. Też wam powiem, że wzorowałem się tym kanałem trochę na Roxa, Rox M B. Mogę wam tak powiedzieć, myślę. Nie jest to żadna tajemnica, mogliście to zauważyć, na przykład po niektórych, yy, po niektórych, nie wiem, wymawianiu, akcencie czy coś, no po prostu podobnie niektóre rzeczy mówię. Trochę zniekształcone, ale podobnie jednak. Gdzie ja tu wchodziłem? Boże, tu gast mi rozwalił, tak? Mhm. To ciekawie. No, tak, Rox M B i właśnie dużo go... Pff, tu mógłbym spaść. Dużo go oglądałem. Na nim się wzoruję. Znaczy i tak chcę być oryginalny w miarę. Ale po prostu tyle go oglądałem, że już automatycznie mi niektóre rzeczy przychodzą z jego treści. Podobne. No wiecie, jak to jest, wiecie. Jak się kogoś ogląda, to się mówi podobnie czy coś, nie? <laughs> Czasami. Albo jakieś akcje robi, nie? No przecież, no przecież. Więc nawet mogliście zauważyć, że mam w polecanych kanałach jego. No i też zachęcam, jak ktoś nie oglądał. Tak, naprawdę spoko jest. Naprawdę dobrze nagrywa, dobry komentarz ma i tak dalej, dobry montaż. Ja chyba, ja nigdy takiego nie, nie będę miał. Normalnie. I przejdziemy sobie na tamtą stronę, bo tam widzę dużo kwarców. W sumie też tu widzę, ale... Ale jak ja tu schodziłem? Jakieś schodki zrobiłem. No przecież. Dobra, ja muszę tu zaznaczyć. Tu. Tam widać jakieś moje znaki życia? Tak, no to mogę. Mogę w tą stronę sobie pójść.
Okej, nie widać twierdzy. Mam nadzieję, że gruziec żaden mi tu nie wejdzie. Dobra, umówmy się, to jest gruziec. Po prostu to są gruźce. Pyk. Co tu jest? Żwir. Mój znienawidzony żwir. Kurde, czy coś tu będzie wreszcie? Nie, nie widać nic. Mogę mgłę wyłączyć. Aha, czyli nie mogę mgły. Nie mam Optifine'a. Chyba to z Optifine'em tylko działa. Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Jezus Maria. A ci walczą z nimi, patrzcie. No, dużo za, za obrażeń mi to nie zadało. Kurde. Oni z nimi walczą, no nie? No to chociaż tyle. Ten mnie może zepchnąć, z tego co wiem. Ale raz to robi... Kurde, no. A mogę się obr... Tak, mogę. Ty. Skórę też dropi. Może i fajnie. No właśnie. Kurde, idź sobie. Co jest? Co jest? Czemu on mnie atakuje? Nie mam hełmu. O. No zobaczcie. Dobra, dotarliśmy tutaj z innej strony. Może wejdę sobie tam na górę tym razem. Mm, ale nic nie znalazłem, słuchajcie, nic. Nic kompletnie. Żadnej twierdzy. Okej. Jestem na górze. Tutaj są moje poprzednie mosty. No, aż tak na górze to ja nie jestem całkowicie. Ciekawe, co tu znajdę. W ogóle czernit. Fajnie. Zła, niedobra lawa. Bo czemu nie? Zakopię sobie ją. Trzeba ostrożnym być, kurczę, no. Patrzcie, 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 patrzcie. Ha, ha, ha. No i po moich blokach. A, patrzcie, no. Jakie złe. Tu już nie będzie. Ha, ha. Dobra. Pod sobą też lepiej nie kopać. Możemy zobaczyć, czy coś tutaj jest. Jako tako. No nie widać nic, patrzcie. Tu te bastiony mogą być, nie? Kurde, nic nie ma. Już ma być most, to ma być most. Trzymajcie kciuki, żeby mi się shift nie...
Nie zadrżał. Nie, od, nie puścił. Trzymajcie za to kciuki, naprawdę. I żeby mi tu gaz nie wleciał na chatę. Kurde. To by było... No źle to by było. Okej. Okej, chyba jestem. Chyba. Ale to jest niebezpiecznie. Kurde. To jest niebezpiecznie bardzo. O Jezus. No nie tym, tylko tym. O, o Jezus. Tu nic nie ma. Nadal kostka tylko ta magmy czy coś. W miarę jesteśmy. Kurde. Tu trzeba na shifcie biegać. Tu nic nie ma też. Dużo tego kwarcu. Ale tak generalnie to nic nie ma. Niedobrze. O, tak jeszcze przeskoczę. Nie ma nic. Tam można wejść. No sobie zrobimy most, co? Okej. Lawa. Enderman. Jejku, no nic tu nie ma. Bez przesady. Tylko Enderman. Tu już zwykły nether jest. Dwa Endermany. Co one tak w parach? I co? Dobra, daleko zaszliśmy chociaż dzisiaj. No bez przesady, tu nic nie ma, jak to? Kurczę, no. Nic nie ma. No ej. Mam nadzieję też, że nie spadniemy. Pochodnie. Dobra, tu jest ta część, fajnie. Ale nie ma twierdzy. Chyba że przeoczyłem, powiedzcie mi. Czy przeoczyłem? W ogóle mogę wam zdradzić, jaka będzie gra. Znaczy nie wiem, czy kolejna, ale że w ogóle będzie. Co? Chcecie? Zaspoilerować wam trochę, a chyba trochę ten. Powiem wam, że trochę może wam się spodobać ta gra, bo tą grą będzie Subnautica. I to nie jedna Subnautica. Oj, patrzcie, jesteśmy na górze. Który poziom?
Setny, nie wiem, na którym jest bedrock yy, u góry. A lawa by mnie spowolniła przy upadku, czy by mnie jeszcze dobiła bardziej, jakbym spadł? Jak myślicie? Sądzę, że to drugie. Nie mam pewności. Dobra, jakoś tu zejdziemy? Tak. Nie! Nie zejdziemy tu jakoś. Dodali inne biomy, dodali yy, inne jakieś drzewa. Dodali dużo innych rzeczy, jakieś moby, kurde, struktur nie mogę znaleźć nic. Nic nie mogę znaleźć. No bez przesady. Wracamy się. Koniec, y, ekspedycja nie powiodła się. Jakie ten? Bez kitu. Ja dziękuję. Jeszcze sobie pokopię tu kwarc. No widzicie, chciałem dobrze. Chciałem dobrze. I nie ma dobrze. Teraz się wrócić i nie zginąć. To nie będzie jakieś specjalnie proste. No kurczę, patrzcie, no nic nie ma nigdzie. Trudno. Chyba. Gdzie ja tu szedłem? Tutaj, dobra. No cóż, taki odcinek nie, nie z mojej winy, trochę nudny. <gasps> Jezus Maria! Kurczę, no! Ja dziękuję. Wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. Dajcie mi jeść. Jedzenie. No jeszcze mi przytaknął, no. Aha. Kurde. Dobra, nie wiem co odzyskamy. Dobra, nic tam nie straciłem, tylko poziomy. Teraz to najbardziej poziomów się tak. Ja się. No, no co, co nether to jak ginę. Ale naprawdę to było. Ja myślałem, że tam jest ten, no kurde, raz się tylko zagapiłem i o. O Boże. Którą ja stroną poszedłem wtedy? Tą, dobra, już wiem. Ja dziękuję. Dobrze, że drogę mam zaznaczoną całą. Nie wiem, jak blisko byłem. Coś tam odzyskamy, bo tam nie było lawy za bardzo. Ale to było na dole jeszcze. Gdzie to było? Kurde, gdzie to było? Nie wiem.
Jaki ten? No ja wiedziałem, że tu zginę. Nie było gdzieś daleko, nie? Tylko jak tam zejść? Lol, w ogóle musiałem zobaczyć, gdzie to było, bo totalnie nie zajarzyłem. A to było bardzo blisko już mojej bazy. No i przynajmniej mieliście atrakcję. Zobaczyć, jak ja ginę znowu. O Jezu, zniknęło to? Czekajcie. Gdzie te przedmioty są? Bez przesady, tutaj to było. Zniknęło to. Jak to mogło zniknąć tak szybko? Ja przepraszam. O co tu chodzi? Jak to możliwe? No to nie było tu. To było tu, centralnie, patrzcie, tu ten most jest. No kurde. Dlaczego to znika tak szybko aż? Dobra, kilof straciłem. Poziomy straciłem. Poziomów mi najbardziej szkoda. Dzisiaj taki failowy odcinek. Mam tak, mam złote gadki tutaj. Sobie wziąłem, żeby mnie nie bili. No dobra, chyba kończymy ten odcinek niestety. Znaczy w sumie, no niestety, nie? Taki trochę, taki, taki wiecie. No wiecie. No dobra, jeśli wam się mimo wszystko spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, koniecznie, koniecznie, oczywiście, bo tam coraz więcej subskrybentów mam, dziękuję im, że mnie subskrybują. No, to do następnego odcinka. Mam nadzieję, że coś znajdę już wtedy. No dobra, to cześć.